Rebus dla mistrzów. Kim jestem? Dobra, przecież wiecie. Przy o tym jest odcinek. Proste, że Siren Head, nie? Chyba chodzi o Siren Heada, nie? Dzisiaj najstraszniejsza postać ostatnich czasów, czyli Siren Head, e, uchwycony w prawdziwym życiu. E, czyli będą wszystkie dowody na to, że Siren Head istnieje i tak dalej. Jeżeli wiecie coś o Siren Headzie, czego ja na przykład jeszcze nie wiem, napiszcie oczywiście w komentarzu. Jeżeli jesteście fanami Siren Heada, również napiszcie e, w komentarzu. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jak będzie dwadzieścia tysięcy łapeczek, kolejny odcinek o Siren Headzie w prawdziwym życiu na kanale. Tymczasem przenieśmy się do wspaniałego odcinka. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, hashtag Siren albo hashtag Syrena, mistrzowski łokieć e, ode mnie i zaczynamy. Let's go, intro! Chyba chodzi o Siren Heada, nie? No i co, lecimy. I flaczki się posypały, czyli rozumiem uchwycenie Siren Heada w prawdziwym życiu. Oh yeah. Uuu. Zarąbiste! Si- Siren Heada nie jest tak łatwo się pozbyć. Ale montagę! No i to jest montaż, to ja szanuję, proszę bardzo.
That does, does tell me that does not look like Siren Head.
Nie, to, to wygląda jak statyw po prostu, mordo, tylko statyw.
Scared the living shit out of me.
Będą tańce. Hej, bo on tutaj zazwyczaj tańczy. Czy on został uchwycony jednak w którymś momencie? Czy będzie robił jakiś Gangnam Style czy coś? W slow-mo, w slow-mo Siren Head. Proszę bardzo. Proszę bardzo, można. Siren Heads, czyli syrenowe głowy. Czyli w miejscu, w którym został uchwycony Siren Head, Silent Head, Siren Head, jakaś postać z anime. To wszystko przez ten głośny dźwięk. Także głośne dźwięki na słuchawkach nigdy nie są dobre, jeżeli się gdzieś tam nagrywa. No ale dobrze. Widziałeś kiedyś Siren Heada, który sobie gdzieś tam twerkuje w wolnych chwilach? Roberto L. widział. Powiedz, że widzisz coś dziwnego tutaj w tym miejscu. <gasps> Idzie, mordo. Idzie, ale powoli. No zarzucili za dużo efektów zdecydowanie. Milcz, bo przyjdzie. Halo, halo. Syrenogłowy! Syrenogłowy! czterysta osiemdziesiąt p to nie... Przecież syrenogłowy nie miał takich zębów, mordo. Dlaczego? O co tu chodzi? Siren Head się zbugował.
Guys, I got it. I'll go talk to him. I got it.
Idę go przyciągnąć prawdopodobnie. Je. Je. To koniec zabawy! Po co w niego strzelał? <laughs> O kurde. No i ca... Je! Niezniszczalny. Gravity Gun. Wiesz, Gravity Gun.
Dlaczego wzięli... Dla... Skąd muzyka Lady Gagi w Siren Headzie? Czemu? Dobra, będzie jakiś trapowy Siren Head. Będzie tu wjeżdżał. Trzy, dwa, jeden. Sy Nie ma syrenogłowego? Dlaczego? Random camper, randomowy camper. Siren Head? To jest jakiś dźwięk od Siren Heada prawdopodobnie. I on... Muzyka bardzo ciekawa, nie ma co. Dobra, będzie tańczył teraz cztery godziny, prawdopodobnie sobie twerkował, dabował i tak dalej. Dlaczego wszystko jest dzisiaj takie szybkie? Wieża pięć G, proszę bardzo, czyli twój internet działa jak trzeba. Opa Gangnam Style w wersji Siren Head. Dobrze, oczywiście jak najbardziej sprawa zrozumiała. O, tutaj ktoś robi prawdopodobnie Siren Heada z... Ładnie, ładnie, pokaż głowę. A, widać było ją w lustrze. Fajny, fajny, nie wiem, z czego to odwzorowałeś. Czy to jest glina jakaś? Albo gliniak? Co to jest? Co za gliniak? Bardzo ładne swoją drogą.
Hey guys, it's a meme review, but on TikTok instead of YouTube because I can't be asked to make a ten minute video.
Skywarped. Cześć. Przegląd memów. Okej.
Today's meme is the new spindly hot bod on the block. It's Siren Head. He's got like a siren for a head and he makes siren noises out of those siren heads.
Okay. Mhm. Dokładnie. Tym jest Siren Head.
I like this meme because it's really well done and really existential. Because it's so well done, I actually ask myself, what the fuck would I do if I saw these? It's just really good at getting a laugh out of me and also making me shit my pants, which is perfect because I've been constipated recently.
Ciekawe, właśnie, swoją drogą, czy wy też macie obsrane spodnie, jeżeli widzicie Siren Heada przed swoim blokiem?
nine out of ten solid meme.
Jeszcze chłop ocenia mema dziewięć na dziesięć, także no niech będzie. Fajny mem, niby wszystko spoko, nagle tutaj pewnie zza mostu wyskoczy gdzieś na ryło. Silent, Silent, Silent Head, czemu mylę? Siren Heada, Silent Hill. Dlaczego? Silent Hill moja ulubiona gra? I tu proszę bardzo, nadchodzi! Po moście! Co jest? Jakie cięcia! No mógł wam ktoś to lepiej zmontować. Umiejętności macie, jeszcze brakuje tylko Siren Heada, który robi takie rzeczy jak wy. Czyli jakieś tam delikatne salta, czy coś w ten deseń. Już nie uciekniecie, to jest wasz koniec. Ale oni biegną dalej, niczym się nie przejmują, prawdopodobnie będą wbiegali do jakiejś, no właśnie, opuszczonej miejscówki, w której to będą mogli zakręcić rogala, albo jeszcze zrobić jakąś sztuczkę parkurową, jeszcze wchodzą gdzieś tam wyżej, powoluteńku, proszę bardzo. Sam montaż tego pozostawia wiele do życzenia i zostali zjedzeni, zjedze... Normalnie na tym, na, chciałem powiedzieć harfie, to nie jest harfa, tylko oczywiście to jest akordeon, Czesław Mozil, Siren Head byłby zadowolony. Straszne y, legendy miejskie.
In this one, we're gonna be talking about Siren.
Dzisiaj o Siren Headzie.
Now, he stands up to roughly forty feet, which is roughly the size of a telephone.
czterdzieści stóp ma? On ma chłopie z dwadzieścia metrów.
Now, this humanoid entity has super strength and super stealth.
No, z piętnaście może.
He's able to mimic his prey for capture.
Super siłę ma. Mhm.
Now, he was proposed to the S C P Foundation. His number is seven eight nine.
Co?
Now, if you run into
Co? S C P sześć siedem osiem dziewięć. Faktycznie Siren Head. S C P sześć siedem osiem dziewięć. Co? Creepypa... Tego nie wiedziałem! To jest mocna sprawa.
him up ability, you can get away.
Przynajmniej z czegoś dowiedziałem, że jest to na podstawie właśnie S C P sześć siedem osiem dziewięć.
But if he takes a long clock for you, don't go.
Okej. Nie, jak, nie uciekaj, jak go zobaczysz, najlepiej stań w miejscu, odwróć się, nie patrz mu w oczy. Tutaj ktoś gra prawdopodobnie w G T A San Andreas, to może być... Jeb, znalazł Siren Heada. Czy to jest zmodowane <laughs> G T A San Andreas zmodowane? No normalnie stero... Jeb, za nim biegnie. To wygląda jak zmodowany G T A San Andreas. On jest szybszy od... Nie... Niestety, porwany, zjedzony, nadepnięty, mniamciu, mniam... Z jakiej to gry? To było ciekawe. A tutaj będziemy mieli odwzorowanie prawdopodobnie Siren Heada gdzieś tam z jakichś drucików, z czegoś innego, proszę bardzo, czyli żebra gdzieś tam idealnie doklejone. No mimo wszystko jest to creepy postać. Co prawda moim zdaniem nie umywa się absolutnie do Slendermana, do Slendera, który był niezwykłą postacią kupę czasu temu. Ale takie rzeźbienie, no tego kompletnie się nie spodziewałem i wygląda bardzo, ale to bardzo dobrze. Zobaczcie to. I to wszystko wygląda, jakby było normalnie odlane gdzieś tam z wosku, a to jest tyle pracy wykonania, czyli jednak ma zęby Siren Head. Dobra, kompletnie tego nie wiedziałem, także zwracam honor. W drugim tym ma język, proszę bardzo, pomalowany cały na czarno i kolekcjonerska figurka, proszę bardzo. Można taką zrobić, można osiągnąć, bardzo chętnie ją odkupię, jeżeli tylko będziecie wiedzieli, skąd ją zdobyć. Jeżeli będziecie wiedzieli, skąd ją zdobyć i gdzie jechał ten motor, dajcie znać. A tutaj mamy Siren Heada w prawdziwym życiu, który chodzi sobie normalnie gdzieś w Dubaju, znaczy w Dubaju, może bardziej e, ten Hollywood, między blokami jakimiś dużymi, proszę bardzo. Idzie sobie jakaś dziewczyna, proszę bardzo, gdzieś tam drepta, stąpa i nagle słyszy dziwne dźwięki syreny, czyli typowe dźwięki dla Siren Heada. No tak, żaden mieszkaniec go nie zauważył, tylko ona, bo ona jest sama w mieście. I bluza w ananasy, właściwie koszulka, trzeba uciekać. A wcześniej mówili don't go, czyli nie uciekaj, kiedy Siren Head cię zauważy. Jeb, wyciągnął łapę, chyba próbuje ją dosięgnąć, albo przeczesać drzewa, ciężko powiedzieć. Nie no, animacja zrobiona bardzo fajnie, chociaż widać, że nie jest do końca wyostrzona, nie widać cienia tego Siren Heada, który gdzieś tam chodzi. Czy będzie widoczny z samolotu? To by było bardzo ciekawe. Zobaczcie to! Jak ładnie to zrobili. Ktoś musiał go animować gdzieś w blenderze. No i fajna sprawa, między drzewami. A drzewa oczywiście się absolutnie nie ruszają. No tego mi brakuje tylko, odrobiny realizmu w tym filmie. Będzie zrzucenie jakiejś bomby na niego, czy też raczej zostawienie go w spokoju? O, ale tutaj cień idealnie odwzorowany w wodzie, no i to mi się podoba. Oczywiście, że on stoi, a świat się porusza e, tak szybko. To był jakiś F X ściągnięty skądś tam. Tak sobie gdzieś tam chodził, poruszał się, trzeba było go dobrze poobracać. Prawdopodobnie on był stworzony w Blenderze, ale to już wiemy. Bo to mimo wszystko miało być spotykanie Siren Heada in real life, czyli w prawdziwym życiu. A tutaj będziemy mieli prawdopodobnie polowanie na Siren Heada, który znajduje się gdzieś za drzewami i jest zdecydowanie za dobrze widoczny, więc powinien być widziany, no aku-, akurat tutaj, patrzę tak z perspektywy osoby, która dużo montuje. Ja!
Ijo! Przecież to są dowody! Dowody na to, że Siren Head istnieje między drzewami, gdzieś tam stoi. Slenderman też stał między drzewami. Za pięć sześć lat kogo będziemy y, mieli w swoich creepypastach? Możecie obstawiać w komentarzach, kto będzie następną creepypastą. Kogo byście gdzieś tam widzieli w takich bardzo fajnych filmach. Oczywiście zbliżenie na to, że on gdzieś poruszał się po tym jeziorze, nadepnął na łososia, ale poszedł dalej. I z tornadem. Może Siren Head faktycznie gdzieś tam nawet jest odpowiedzialny za to, żeby takie tornada gdzieś stworzyć. No piękna sprawa! Syrenogłowy idzie sobie przez wodę, zaraz będzie oczywiście zbliżenie na niego, na niego. Może faktycznie powstałby film o Siren Headzie, byłby nieco lepszy niż film o Slenderze, bo film o Slenderze to była jedna wielka porażka, nie wiem, czy go widzieliście, ale film o Siren Headzie mógłby być całkiem ciekawy.
Guys, guys, guys! Oh my god, dit ga je niet menen.
Siren Head złapany na kamerze.
Oh, oh my god, oh my, Siren Head is daar. Oh my god, Siren Head's going to my home. Oh, oh my god, dit heb ik gewoon niet verwacht, mensen. Ik heb hem gelukkig kunnen vastleggen.
On idzie do mojego domu. Nie no, teraz to już jest za duży, mordo, był, przez chwilę był za duży, halo.
What the freak?
Halo, złe odwzorowanie, halo. Znalazłem Siren Heada w strasznym lesie. F D trzynaście trzynaście dwadzieścia siedem osiemdziesiąt cztery dwa E, część pierwsza. Zdecydowałem się sprawdzić, co jest w środku. Bardzo ładnie narzucony filtr w tym momencie. Bardzo ładnie narzucony filtr. Oczy, filtr powiedziałem, filtr. Filtr to sobie możesz naciągnąć na barki, jak się opalasz, Karol, ale nie. W programie oczywiście filtr. Tutaj mamy... Czy to jest animacja, czy to jest raczej faktycznie w nocy pójście gdzieś tam między cmentarzem a jakimś mroczniejszym miejscem? Widać krew, bardzo niedobrze. Blood? Czy raczej Blood? Young Blood? Czy to był Young Blood? Anarchist? Może? Więcej krwi? Więcej krwi. Krwi, krwi. Heh, czy to, czy to małe prosiaki były tutaj gdzieś biegały? Zostawiały różowe ślady czerwone? Okej. Okej. Jest tam. Mam nadzieję, że nie podbiegnie w twoją stronę. Kurczę, to się ogląda jak Marble Hornets. Wpiszcie sobie w YouTube'a Marble Hornets. To są dopiero filmy. Już teraz to ucieka. Ale czy nie jest za późno na to, mordo? Kamera gdzieś odrobinę szwankuje, ale ogląda się to naprawdę bardzo... Idzie. Dawaj dźwięki, swoje typowe dźwięki, mordo. Ale to jest raczej animacja. To jest animacja. Żeby tylko nie wyskoczył mi na japę. I w tym momencie zepsuła się moja kamera. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. To jest bardzo wzorowanie na Marble Hornets. Ale bardzo fajny film, kurde. Chłopcy, zobaczcie to.
Why? What's up, man?
Co tam się dzieje, mordo? Otwieraj okno.
What's out there?
To ma dużo wyświetleń, więc będzie miało dobrą jakość prawdopodobnie. Wow, razem z cieniem. O kurde, ale dobre były te filmy. No dobra, starczy na dzisiaj. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej dziwnych filmów o Siren Headzie, na przykład w prawdziwym życiu, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, powiedzmy szybkie dwadzieścia tysięcy łapeczek i nagrywam kolejne filmiki, bo tego jest naprawdę bardzo dużo w internecie i mam nadzieję, że będziecie zainteresowani czymś takim na moim kanale. Ode mnie to tyle, zostawcie oczywiście mistrzowską łapeczkę w górę, hashtag Syrena albo hashtag Siren Head, mistrzowski łokieć ode mnie, już taki kończący, ja się zbieram do fryzjera, no bo już trzeba. Mistrzowski łokieć, na razie mistrza, do zobaczenia już jutro w kolejnych filmach na moim kanale, bo codziennie dodaję filmy łokieć.
Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!